あの水平線が遠ざかっていく。青すぎた空には明日すら描けなくて。息も
Siemaneczko, jestem Marchewka, a to jest pierwszy odcinek zarabiania, jak zarobić, czyli e, pierwszy odcineczek, tak e, w Super tak Shokugan i Shinobi bezgłośnie was witają. Nie. Cześć, cześć. Oj. O, chwila, fail. Siema, siema. Dobra. E, jakby co, są trzy sposoby. Pierwszy sposób, y, kupowanie gilionu i usze, uszlachetniacza cellonu. Y, to z tego wam wychodzi y, proszek cella i inne takie cellony. Drugi, drugi sposób to resell, czyli kupowanie piórek taniej i sprzedawanie drożej. No na przykład jakby teraz chodzi po dwadzieścia ka, nie, to byście zaczekali tam w kilkanaście godzin i by zdrożał do dwudziestu czterech ka, to wtedy byście go sprzedali drożej. To o to chodzi w resellu. A trzeci sposób mm, to jest chodzenie na krem, tam sobie dropienie piórek. Dobra, pokażę wam yy, strzelanie. Z proszkiem cela. Kupujemy gilion około dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja sobie kupię dwa staki. Takie. Mm, I idziemy do Malcolma. Hmm. No. Bo kostium Mikołaja na stałe i nunchapek. Fajny ten event zimowy. Hmm. Dobra. Kupujemy yy, stak uszlachetniacza celowany, kupię dwa staki. Yy, yy, sorry, cięcie, chwila. Dobra, trochę już to ogarnąłem. Jak mamy tutaj jakiś porządek, to, to po prostu klikamy na to cały czas i celon jakiś...
No.
Może nam wydropić na przykład celon dziesięć, najlepszy. Wtedy go bardzo ładnie celniemy.
No ja widziałem kolesia, którego selał po dziesięć k.
No, po dwa K K chodzi nawet. No, a tak to yy, za samo cella możecie, za sam proszek cella możecie zarobić sobie troszeczkę.
On selnął go po pięć.
O, celon poziom piąty. No.
Patrzcie.
No, co ty robisz? No i klikacie tak sobie cały czas. No, co on chce ode mnie?
Mój krzaczek.
Dobra. E, no, akurat teraz żaden fajny cel nie chce się dropnąć.
No, mi dropnął raz Cellon y, sześć.
E, ósemka się dropła kiedyś.
E, no.
Nie. Hmm.
O, ktoś się <laughs> wyrzucił Cellon dwa.
No tak. E, dobra. Chodźcie. E, idziemy do tego. Do nas bazaru. Chodź.
Ja wiem, to się opłaca.
No. Celem poziom jeden, jeden to tam wyrzucę, bo... No, jakieś tam dwa K bym zrobił, chociaż... Nie wiem. Dobra.
O nie, no to
Wbijamy do nas bazaru. Wpisujemy proszek Cella. O, bo sto osiemdziesiąt golda teraz yy, chodzi.
aktualny.
Mhm. No to będę go sprzedawał po sto siedemdziesiąt dziewięć. O, siedemnaście ka pięćset. No i tak wszystko wystawiamy, cały proszek Cella.
I się będzie zarabiać.
No i pewnie za niedługo mi kupią.
My tak zarabiamy.
No tak.
L y, lub pióra anioła, ale to to jest.
No to resell, no to...
Nie, ja idę dropić na ten.
No to tak, no to ja też.
Luram sobie ładny celnik.
No. No i cellony też można sprzedawać. Cellon. Jak coś ładnego wam dropło.
Dobra.
O! Cellon poziom dziesiąty za jeden K K. Staniało.
O, no to staniało.
czterysta pięćdziesiąt. Cellon poziom drugi zawsze e, ładnie chodziło.
No.
Mm.
Piątka mi bardzo często dropi.
No. Nie, no tego nawet nie będę sprzedawał, bo mi się to nie opłaca. No i właśnie ten trzeci sposób to dropienie piórek, ale to powyżej czterdziestego piątego poziomu na kremie zachodnim.
Dobra. Hehe.
No i wschodnim. No to... No, no to tak. No to macie trzy sposoby na zarobek. To był pierwszy odcinek.
No.
Mam nadzieję, że wam się spodobało.
Zaraz może nagramy drugi, co?
Nie. <laughs> E, no to do następnego odcinka. Cześć!